LID Tebo, nowość w portfolio Lidea, odmiana z rejestracją w 2025 roku w Polsce. W dwuleciu badań rejestrowych odmiana uplasowała się na 7. pozycji z wynikiem ponad 111% wzorca. Odmiana LID Tebo to przedstawiciel genetyki LIDEAlny rzepak. Odmiana posiada genetyczną odporność na Phomę z genem RLM7 oraz genetyczną odporność na wirusa żółtaczki rzepy, czyli TuYV. Odmiana charakteryzuje się bardzo mocnym wigorem jesiennym, przez co szybko przechodzi z fazy liścieni do fazy liści właściwych, dzięki czemu lepiej znosi ataki pchełki rzepakowej i lepiej regeneruje się po jej uszkodzeniach. Odmiana wykształca bez problemu od 8 do 12 liści jesienią, nie jest podatna na elongację szyjki korzeniowej, dzięki czemu jej zimotrwałość jest na bardzo wysokim poziomie. Na wiosnę odmiana restartuje średnio wcześnie, kwitnie również średnio wcześniej i później wydłuża się troszeczkę ten okres i dojrzewa nam w terminie średnio późnym. Odmiana wyhodowana w systemie ogóra jest odporna na osypywanie, ponadto odmiana nie ma problemu z wyleganiem roślin. Niewątpliwym atutem tej odmiany jest bardzo wysoka odporność na Phomę, dzięki czemu mamy bardzo zdrowe łodygi do końca sezonu wegetacyjnego i roślina może akumulować całą dostępną wodę oraz składniki odżywcze w łuszczynach, nalewając przy tym nasiona i gwarantując wysoki plon. LID Tebo jest odmianą dopasowaną do każdych warunków glebowych, aczkolwiek z naszych obserwacji i badań, które prowadzimy na terenie całej Polski, wynika, że bardzo dobrze sprawdza się na stanowiskach słabszych i toleruje okresowe niedobory wody. Dystrybutorem odmiany LID Tebo jest Prokam.